Klaudia Kroczek w naszym studiu. Czas na prognozę pogody, taką piękną, jaką widzimy już w Tatrach od samego rana.
Dzień dobry. Mhm.
No i to będzie upalny dzień, gdzie będzie najbardziej gorąco.
W centrum Polski, w Warszawie trzydzieści trzy stopnie w cieniu, chociaż tego cienia dzisiaj spodziewajmy się całkiem dużo, bo chmury jednak będą pojawiać się na niebie, więc chwila wytchnienia też się pojawi, ale na południu i na północy też nie najgorsza temperatura. Poranek jest bardzo przyjemny, co zresztą widać, ale mamy alerty, mamy ostrzeżenia przed wysoką temperaturą, ale i przed burzami, bo te właśnie dzisiaj będą pojawiać się na północy. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj ostatni upalny dzień w kraju, bo przez najbliższy tydzień temperatura i aura nam się całkowicie zmieni. Będzie zdecydowanie chłodniej, pojawią się opady deszczu i to już od jutra. Popadać może praktycznie w całym kraju i stopniowo będzie robiło się coraz to chłodniej. I to na tyle, że w czwartek, w piątek na termometrach na południu maksymalnie trzynaście stopni, ale to chwila ochłodzenia, a później ponowny wzrost temperatury dopiero w połowie miesiąca, co prawda, ale doczekamy się jeszcze tych ciepłych dni. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody, bo pierwsi spacerowicze już pojawiają się wzdłuż linii wybrzeża i tutaj apel. Obserwujmy niebo, bo z godziny na godzinę może się ono zmieniać, zwłaszcza właśnie na północy. Na razie jest bardzo pogodnie, ale wraz z upływem godzin będzie pojawiać się zdecydowanie więcej chmur. Chmury, które są nam dzisiaj podsyłane przez układy niskiego ciśnienia, okoliczne niże, głównie te z nad Skandynawii. Popada, miejscami też zagrzmi. Sprawdźmy w takim razie gdzie. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce zachmurzenie duże z burzami popołudniowymi na Nizinie Szczecińskiej i na Pomorzu Zachodnim. Na termometrach od dwudziestu jeden do trzydziestu stopni wiatr będzie słaby i umiarkowany, ale podczas burzy będzie silny, więc te burze dzisiaj mogą zakłócić wypoczynek tym, którzy z-, będą znajdować się czy to właśnie w Kołobrzegu, czy w Niechorzu, czy w Międzyzdrojach. Poza tym w Darłowie, w Łebie, w Ustce, we Władysławowie może przelotnie popadać deszcz. Temperatura powietrza wyniesie od dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni, a temperatura wody osiemnaście dziewiętnaście stopni. W Międzyzdrojach powinno być najcieplej dwadzieścia. Warmia, Mazury, Mazowsze, Podlasie. Tutaj też sporo chmur. Będzie to najcieplejszy region dzisiaj. W Warszawie trzydzieści trzy stopnie w cieniu i ostrzeżenia przed burzami, bo te po południu mogą pojawiać się na Podlasiu. Podczas burzy silnej porywisty wiatr, intensywne opady deszczu. A jak będzie na Mazurach, nad jeziorami? Całkiem spokojnie, nie powinno padać i będzie też ciepło, dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, temperatura wody dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. I południe Polski, Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. Całkiem pogodnie, z temperaturą dosyć wysoką, od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch stopni. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska też przyjemnie, trzydzieści dwa stopnie, trzydzieści jeden, trochę słońca, trochę Ochłody w cieniu, bo ten też się będzie pojawiał. I sprawdźmy, co się będzie działo w południowej części kontynentu. No bo tutaj też będą pojawiać się lokalnie chmury burzowe. Te dzisiaj w Barcelonie, w Walencji, na Gran Canarii może popadać w Saint-Tropez, może popadać La Coruna, też dosyć deszczowa i tam też najchłodniej dwadzieścia cztery stopnie, a najcieplej w Walencji trzydzieści sześć. Przesuwamy się do centrum i w Wenecji dzisiaj zagrzmi, Chorwacja miejscami też burzowa, ale jaka ciepła, trzydzieści cztery trzydzieści sześć stopni, Palermo trzydzieści osiem, tutaj już upalnie, ale też gorąco i to nawet upalnie można powiedzieć na Cyprze. Larnaka trzydzieści osiem stopni, ale akurat ta południowa, południowo-wschodnia część wygląda bardzo wakacyjnie, bezchmurnie, z wysoką temperaturą powietrza i wysoką temperaturą wody, bo ta wyniesie od dwudziestu dwóch do dwudziestu siedmiu stopni. Teraz to wszystko, do zobaczenia po godzinie ósmej.